Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym hashtag czwartym odcinku nagram dla was grę pod tytułem z żarcikami Jokes Phone. Ale zanim to jeszcze pozdrowię od siebie wszystkich moich najlepszych widzów. A są to moi najlepsi widzowie. Pozdrawiam niniejszym Golden Boya, pozdrawiam Jowamushi, pozdrawiam Rozbiego, pozdrawiam Kejdana Podłoga Białego, pozdrawiam Gabrysia Paruńską, pozdrawiam Dominika Szczepańskiego, pozdrawiam Samka Piotra Kucińskiego, pozdrawiam Hejka to Blade, pozdrawiam Elwa Dokondzie Simane na kółkach, pozdrawiam Witonga, pozdrawiam Ksongoksa, pozdrawiam Mephisto Trenera Siłę, pozdrawiam Monikę Szczepańską, pozdrawiam Andrzeja Kretkowskiego, pozdrawiam Hejka to Blade, pozdrawiam Elwę Dokondzie Simane na kółkach, pozdrawiam Jakuba Kubalewskiego, pozdrawiam Dawida, pozdrawiam Emilkę z Poznania, pozdrawiam Kingę Gorską, pozdrawiam Martynę, pozdrawiam Dadzie, pozdrawiam Dziadzia i pozdrawiam wszystkich, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, to teraz 4 żarty dzisiaj tylko dla was nagram. Zła recenzja restauracji. Zaczynamy.
Cześć. Halo, mówi Barbara Nowicka. Dzwonię z restauracji Dobre Menu. Jesteś osobą, która próbowała zrujnować naszą restaurację, zostawiając w internecie tylko jedną gwiazdkę, prawda?
Anonimowi alkoholicy i dlaczego dzwonisz do mojego narzeczonego i resztę to już było. To coś wymyślę.
Tak, napisałeś negatywny komentarz tylko dlatego, abyśmy zapłacili ci za bezpłatne posiłki, prawda?
Na razie słuchajmy tego.
Ale jaki jest twój problem? <laughs> Naprawdę. Próbujesz zrujnować nasz biznes, czy co? Zobaczmy. Ale jeśli zadzwonię do ciebie na telefon, z którego dokonałeś rezerwacji i powiesz mi, że to nie byłeś ty? Ale dlaczego nie przyjdziesz do restauracji, żeby porozmawiać osobiście i rozwiązać problem pokojowo, zamiast pisać złe komentarze za naszymi plecami? No cóż, słuchaj. Jeśli chcesz, zapraszamy na kolację dla dwóch osób. Jeśli zmienisz komentarz w internecie. Co ty myślisz? Nie rozumiem. Dlaczego nic nam nie powiesz, kiedy cię obsługujemy, a potem, będąc w domu, przedstawiasz nas w tak złym świetle? Nie jesteś odważny. Nie sądzisz? <laughs>
Dobra, to się skończyło, to teraz wezmę to. Lubrykant intymny.
Cześć. Cześć, dzwonię z apteki. Chcę ci tylko powiedzieć, że twoje leki są gotowe. Więc wiesz, dobrze?
Tak. To twoja recepta i lubrykant intymny.
Pański pies jest uciążliwy, przeszczep włosów, kradnie mi pan Wi-Fi i resztę takich jak tu śmierdzi marihuaną.
To twoje zamówienie, prawda? Och, nie martw się. Nie musisz się wstydzić.
Uszkodziłeś mój samochód i dlaczego dzwonisz do mojej narzeczonej?
Wiele osób pyta nas o lubrykanty. To całkiem normalne.
To to już było, a ja muszę obejrzeć te, które jeszcze nie oglądałem żarty i tyle.
Czy przypadkiem nie próbowałeś kiedyś żelu z efektem rozgrzewającym? Cóż, spójrz. W dzisiejszych czasach jest wiele opcji. Jeżeli masz ochotę przyjść pewnego dnia do apteki, to pokażę ci wszystko, co mamy. Zapewniam cię, że przed i po użyciu tych żeli z twoim partnerem, kiedy przyjdziesz do apteki, dam ci próbkę na spróbowanie, dobrze? Bardzo dobrze. Ale musisz trochę ewoluować, wiesz? Żyjesz w czasach Matuzalema.
<laughs> To było dobre, ewoluować.
<laughs> Przyjdź kiedyś do apteki. Nie wiesz, co tracisz. <laughs>
Dobra, dziewczyna z siłowni. Lecimy dalej.
Cześć.
To prawie przedostatni, to przedostatni żart.
Cześć, jak się masz? Jestem Danuta z siłowni. Wiesz, kim jestem, prawda?
To już przedostatni żart, widzowie.
Będę bezpośrednia. Widziałam, jak patrzysz na mnie na siłowni przez lustra. Myślałeś, że tego nie zauważę?
No nie prawie, tylko już jest przedostatni żart.
Zobaczmy. Mam twój numer telefonu, ponieważ prawda jest taka, że też cię lubię i możemy się spotkać i lepiej poznać. Czy to w porządku? Jeśli będziemy rozmawiać przez WhatsAppa, czy masz dziewczynę? O, jak źle to zabrzmiało. Jesteś kobieciarzem. Jesteś bezczelny. Nie chcę mieć z tobą nic wspólnego. Ty łajdaku. Do widzenia.
Uuu. Dobra, nietypowe obciążenia na karcie. Niech będzie to.
Halo?
Tak, słucham.
Dzwonię z banku z działu obsługi kart. Na pańskiej karcie odnotowano podejrzane transakcje i chcemy zweryfikować, czy nie ma jakiegoś problemu. Ma pan chwilę?
Tak, ale o jaki problem chodzi? Tak, oczywiście, ale w czym problem? Proszę podać mi więcej szczegółów.
Bardzo się cieszę. Przede wszystkim proszę się nie przejmować, ponieważ możliwe obciążenia pokryje ubezpieczenie. Ale czy wyciągał pan ostatnio gotówkę z bankomatu należącego do innego banku albo robił zakupy przez internet?
Ale o co chodzi? Chyba nie ściągano pieniędzy z mojej karty, prawda?
Rozumiem. Chodzi o to, że obciążenia pochodzą z hotelu. Chodzi o zamawiany do pokoju szampan, panie do towarzystwa. Wykonywał pan ostatnio tego typu transakcje?
Ale jak to? To nie ja. Ale może to nie o mnie chodzi? Chyba się pan pomylił.
Nie wstydzi się pan? Fajnie tak się zabawić, co? <laughs> Czasami można popłynąć, to nic złego, panie Cezary. <laughs>
Ale, haha, kto mówi?
Dobra.
Rozmawiam z panem Cezarym, prawda? Ktoś chyba robi panu żart.
Dobra, to na dzisiaj tyle z tego filmiku o żarcikach Jokes Phone. Jeżeli wam podobał się mój jakże przefajny odcinek z żartów czterech Jokes Phone z gry Jokes Phone w hashtag czwartym odcinku, to wiecie, co robić. Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie, to trudno, subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co, ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa, narka, pa, pa. Miłego wieczoru wam życzę, do jutra, pa, pa.